Cześć, z tej strony dodomin, witam was w kolejnym odcinku z gry Kindergarten. Jak widzicie, zebrałem wszystkie karty. Boże, ile ja to robiłem? Milion po prostu godzin. I co? Przeciągamy dźwignię i lecimy po sekretne zakończenie. <clears throat> Tak, wczoraj nie było filmiku, bo tak. I patrzcie, mamy takie specjalne kapturki, jak widzicie, tutaj jest Nugget. Czytałeś przyjacielu Nuggeta, chodź z Nuggetem. Yy, wszystkie pytania będą odpowiednie. Yy, witam cię przed jakimś sanktuarium Monster Moonów. W ogóle przepraszam was za to, bo jak widzicie, nagrałem odcinek. Jestem debilem, bo zapomniałem włączyć, podłączyć mikrofonu i nagrałem i teraz będę taki filmik robił wam z tego, co się działo wcześniej. I nie będzie to wyglądało podobnie, bo tam pamiętam, co tam gadałem, więc... Yy, więc jakbyście widzieli taki mały pasek na dole, to znaczy, że po prostu stopuję, bo trochę skipowałem te rzeczy tutaj, bo szybko tak mówiłem. Teraz trochę, no nie pamiętam, ale z grubsza wiem, co mówiłem. I tak, tak jak Nugget powiedział, przez te pięćdziesiąt talizmanów, czyli pięćdziesiąt kart, Nugget może robić jakieś najdziwniejsze rzeczy, na przykład jakie. Nugget ci pokaże. Zobacz potęgę Nuggeta. Ok. Tutaj mamy oczywiście nasze wszystkie karty. Of course. I teraz Nugget klaśnie swoimi palcami. Już jest zrobione. O nie, dlaczego oni nawiązali do Thanosa? Chodź szybko. Nugget, nie możesz spóźnić do szkoły. No dlaczego oni to zrobili? Najgorzej. O Boże, panie Nederze, dlaczego zmieniasz się? Dlaczego niebo jest czerwone? Nie wiem dlaczego. Pani Applegate nie czuje się za dobrze. O, coś tam, coś tam, coś tam talking? Nie. Mówię, że... O Jezu, zaczyna się rozpływać. Czy, czy ktoś zobaczył, co to... Nie, to było po prostu dziwne. Wszystko będzie dobrze. Siostra, o co chodzi? Jeden ze studentów zdezintegrował po prostu. Też zdezintegrowała. Będziemy mieli tutaj kłopoty. O tak, Felix. Myślę, że to się dzieje też ze mną. Och, szczęśliwy ja. <laughs> Co? Felix? Myślałem, że tak, bo Felix nie lubił tego typa. No i tak było. O nie, wszystkie moje rzeczy. Oj, zostawił wózek. Przepraszam wszystkich. Nie, nie wiem, czy będę mógł to wszystko posprzątać. On też się rozpływa, niestety. A teraz spotkałem po raz kolejny swojego tatę. Ale to dziwne. No i on też zniknie. Mamusiu, mamusiu, jestem przestraszona, nie chcę. No niestety. To się nie może stać. Powiem ci jakieś tam nowe rzeczy, oczywiście on też znikał. Ej, poczekaj, co? Nie możesz wyjść pierwszego dnia.
E, Lili. O Boże, Lili też zniknęła. Ha, ha, ha. Ha, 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 on też znika. Ha, ha, ha. Połowa, co? Połowa, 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 połowa. Nie chcę, Nugget nie chce połowy, Nugget chce ich wszystkich. Nugget? To były twoje dziwne wibracje. <laughs> Ha, ha, ha. No i zaczynamy teraz prądy. Ha, ha. Tak, czyli na początku był pstryk, a teraz prądy będą zabijać wszystkich, tak jak w poprzedniej części prądy wszystkich zabiły. No, przestańcie. No i dobra, wszyscy się zabiją. Elo, gierka. Boże, ja musiałem siedzieć tutaj, żeby być na środku ekranu, ale w sumie i tak to potem przerobię i tak, no, tak samo na środku, więc... No. Wiedziałem, że te dzieci nas wpędzą w kłopoty, powiedział ten dzieciak, ale niestety umarł. Coś się dzieje, co, co tu się stało, dlaczego wszyscy nie żyją? Idź do domu, swój kochany. A kto będzie monitorował tyle rzeczy? Po prostu idź do domu. Okej, widzimy się jutro. O. Koniec. Do widzenia. <laughs> No też umarła. Pięknie. Nugget jest satysfakcjonowany. Zabiłeś wszystkich po raz kolejny. Nugget, dobra. Eee. No i tam gadają, że czy oni to zrobią jeszcze raz? Nugget pomyśli, co teraz Nugget zrobi. Kolega przyjaciel Nuggeta idzie do domu. Okej. Teraz Nugget nam podziękuje oczywiście. Tak. No, if you excuse me, Nugget has... Okej, teraz Nugget musi wykopać dziurę dla Nuggeta. O, i osiągnięcie. No i kozak. Dobra, i tak też się kończy gierka. Yy, a ja wam powiem, że naprawdę była spoko. Trzecia część może będzie, bo Nugget powiedział, że pomyśli nad tym, czy będzie. Więc pewnie będzie, tak jak właśnie teraz z F N A F-em. Scott na swojej stronie napisał taki numer pięćdziesiąt osiem. Rzecz jasna, już są mega teorie spiskowe o tym, ale pewnie będzie kolejny F N A F. Jestem podekscytowany, bo też będę mógł go nagrywać. Nagrywałem Sister Location, nie przeszedłem go. Ale już wiem, jak przejść, ale pewnie tego nie nagram, mi się nie będzie chciało. Ta gra jest zbyt chora psychicznie. No i jutro albo pojutrze będzie Obra Dinn, taka nowa gierka. Nie wiem, czy będzie z niej dużo serii, bo ona jest taka specyficzna dość, pewnie ja się w niej pogubię. Ale jest tam jeden widz, który będzie mi wszystko tłumaczył, więc widzimy się w kolejnym odcinku i cześć!